Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak zrobić hard reset w telefonie LG Leon. Taki hard reset przyda nam się w chwili, gdy zapomnimy hasła blokady telefonu lub gdy oprogramowanie chodzi niestabilnie. Do tego potrzebujemy, aby bateria była naładowana. Wyłączamy nasz telefon. Gdy telefon jest wyłączony, zrobimy kombinację volume down, power i w chwili, gdy pokaże się logo LG, puścimy power i wciśniemy ponownie, tak? Zaczynamy, wciskam raz, dwa, pojawiło się, puszczam i wciskam ponownie. OK. No i teraz mamy wybór jest, zjeżdżamy tym, zatwierdzamy tym, ponownie jest. I to tyle. W tym momencie telefon uruchomi nam się w pełnych fabrycznych ustawieniach, takich jak to przewidział producent. Oczywiście bez kodu, który wcześniej widzieliście. Mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, możecie kliknąć łapkę w górę, to motywuje. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!